Obóz treningowy. Do czego się szykujecie?
Nie jesteś głupi. Jeśli się zastanowisz, znajdziesz odpowiedź.
Chcecie wywołać powstanie przeciw ludziom? Nie boisz się, że o wszystkim doniosę?
Poprawka. Chcemy wygrać wojnę z ludźmi, a nie tylko wywołać powstanie. I nie boję się, że doniesiesz. Po pierwsze, jesteś odmieńcem i ludzie nie potraktują cię poważnie. A po drugie, przygotowania do wojny są w tak zaawansowanym stadium, że nic nie może nas powstrzymać.
Coś w tym jest.
Wkrótce Wyzima zapłonie.
Mam nadzieję, że będę wtedy daleko stąd.
Znając twoją skłonność do wikłania się w awantury, jestem pewien, że spotkamy się w ogniu walki. Jestem tylko ciekaw, po której stronie staniesz.
Wydaje mi się, że po żadnej.
Po swojej własnej.
Jesteś naiwny jak dziecko. W czasie wojny niemożliwe jest pozostać neutralnym. Przekonasz się o tym.
Pożyjemy, zobaczymy.